Bardzo dobrze, Klik. Zadanie zaliczone.
O, maszyna do wskakiwania w książki! Ekstra! Myślałem, że się jej pozbyliście.
Prawie się pozbyliśmy. Po tym jak Klekot wstrzelił się w książkę telefoniczną i nie mogliśmy go znaleźć. Okazało się, że się obraził na misie za coś i ukrywał się pod nazwiskiem Janusz P. Dziobak z Gorzowa.
Powiedziała, że jestem obrażalski, a to nieprawda.
Już lecę.
Załaduj dysk do kapsuły.
Ruszajmy, Klekocie! Szkoda czasu! A co to jest?
No, gra. Tak kiedyś wyglądały gry, mój drogi. Nie młody już w końcu Rudolf może być trochę nie na czasie w temacie aktualnych trendów.
Dobra, ruszajmy. Wzór jest pewnie ukryty na końcu etapu. Mam nadzieję, że nie potknę się o wystający piksel. Klekocie, chyba wreszcie dobrnęliśmy do bossa. Wujku, możesz nas zasejwować?
Nie lubię, Klik, jak używasz tego slangu. To takie nieedukacyjne. Kalasz piękno mowy ojczystej.
Wiem, ale gdybym miał to samo zdanie powiedzieć poprawnie, to byśmy stracili kilka cennych minut.
Czasem warto je poświęcić dla dobra poprawnej polszczyzny.
No dobra. Uff. Klekocie, wygląda na to, że po wielu przygodach dotarliśmy do potężnego przeciwnika, który broni tego, czego szukamy. Ale na szczęście posiada jakiś bezsensowny, słaby punkt, dzięki któremu bez wątpienia go pokonamy. Wujku, czy mógłbyś zapisać aktualny stan gry na dysku na wypadek, gdyby nie udało nam się tego dokonać przy pierwszym podejściu?
O, pięknie powiedziane. A teraz ruszajmy. Straciliśmy kilka cennych minut.
Wysadźmy go po prostu!
Chyba jest odporny na wysadzanie.
A co to?
Mój węch mówi mi, że to niewielki, wędzony, czerwony śledź?
Hmm, na pewno jest do czegoś potrzebny. Wypuszczam śledzia.
Udało się, ale, ale dlaczego?
No nie wiem, ale dawniej logika w grach często kulała.
To chyba urządzenie, które podtrzymuje działanie pola siłowego wokół wzoru.
Ale jak je wyłączyć?
Tym razem posuniemy się do niewielkiego oszustwa. Jadwigo, dasz radę je odłączyć?
Tak, ale z twoją pomocą, Klik.
Jasne. Tego nie przewidziałeś, Rudolfie, co?
Pomóż Karolowi dotrzeć do celu. Bardzo dobra odpowiedź. Odpowiedź prawidłowa. Odpowiedź prawidłowa. Bardzo dobra odpowiedź. Bardzo dobra odpowiedź. Odpowiedź prawidłowa. Odpowiedź prawidłowa. Bardzo dobra odpowiedź. Bardzo dobra odpowiedź. Odpowiedź prawidłowa. Odpowiedź prawidłowa. Gratulacje! Zadanie zaliczone.
Jeszcze...
Uzupełnij wierszyk o brakujące słowa i litery, a następnie wciśnij przycisk Sprawdź.
Tak. Czyżby? Ym... Tak. Tu? Ym... Może... Tak. Zaraz. Ym...
Bardzo dobrze, Klik. Zadanie zaliczone.
No, wzór jest nasz.
Klik. Odbieram liczne odczyty. Wygląda na to, że zbliżają się jakieś aplikacje w dużej ilości. Kierują się w stronę generatorów, które właśnie unieruchomiliśmy.
Jesteś w stanie coś z tym zrobić?
Tak, mogę im namieszać w kodzie, ale musisz utrzymać je w polu rażenia ssaka.
Nadlatują!
Wujku! Zasejwuj grę!
Skup się, Klik, nie daj im dolecieć do generatorów.
Tak jest.
Dobrze.
Tak jest. Tak jest. Tak jest.
I nie wracaj. I nie wracaj. Dobrze. Tak. I nie wracaj.
Trafiony. Tak jest.
Dobrze. I nie wracaj. Dobrze.
Klik. Według moich odczytów ten był ostatni. Udało się nam. Gratulacje.
Bierzmy wzór, Klik, i wracajmy do domu. Kto wie, czy Rudolf nie wykombinował jeszcze jakichś innych zabezpieczeń.
Przesyłam wzór do laboratorium. Wracajmy.
Na piechotę? A nie można tego jakoś przyspieszyć? Nogi mnie bolą.
Przyspieszyć chyba można.
Gratuluję, panowie. To była świetna akcja.
A jak wzór? Przyda się do czegoś?
Wszystko wskazuje na to, że tak. I to bardzo.
Przygotowaliśmy już z Misią aktualizację oprogramowania do waszego ssaka. Rozpoczynam zgrywanie.
Dzięki zastosowaniu wzoru Rudolfa możecie teraz używać ssaka w trybie skanowania i oglądać, co dzieje się w równoległych rzeczywistościach.
A przynajmniej mam nadzieję, że tak jest. Musicie to teraz natychmiast sprawdzić. Biegnijcie do parku i zobaczcie, czy baobab, który zasadziliście, nie wyrósł przypadkiem w równoległej rzeczywistości.
Robi się, wujku. Idę. A co to za maziaje? Jadwigo!
Nie mam pojęcia, Klik. Wygląda na jakiś rodzaj zasłony między wymiarami.
Jesteś w stanie to zlikwidować?
Może, ale wykrywam, że w strukturę zasłony wpleciony jest pierwiastek ludzki. Znowu będziesz musiał mi pomóc.
Jasne. Co mam robić?
Znajdź jądro zasłony i potraktuj je ssakiem, a ja wygeneruję dla ciebie jakiś moduł zastępczy, który będziesz musiał rozwiązać. To pozwoli mi zneutralizować zasłonę.
Po prostu strzel w nią ze ssaka.